Hej, cześć, witam wszystkich w nowym filmie Projekt Denko. Słuchajcie, zróbcie sobie coś do picia, jakąś kawkę, herbatkę, bo troszeczkę tego jest. Ja łyczka kawy i lecimy, moi drodzy. Posłuchajcie, taka wielka siata, kolorówka, pielęgnacja i odrobina chemii. Patrzcie, co się dzieje. Więc przelecimy szybko, aby, wiecie, nie przedłużać, bo nie chcę, żeby film trwał pół godziny, a więc lecę po kolei. Wyciągam z tej mojej torby. Zaznaczę, że to nie jest wszystko zużyte w ciągu jednego miesiąca, powiedzmy kilku, wiecie, bo w pracy używam dezodoranty w sprayu, więc to się tak po prostu, nie wiem, 2-3 miesiące. Niektóre produkty, miałam 5, nie wiem, żeli pootwieranych, 5 szamponów do włosów, więc to wszystko tak idzie mozolnie, żeby to zużywać. Ale po kolei lecę i nie przedłużam i nie gadam. Pierwszą rzeczą, którą zużyłam, firma PS, to jest firma z Primarka, Pink Grapefruit. To są chusteczki grapefruitowe do demakijażu. Ja ich używam do demakijażu, bo płynem micelarnym zmywam sobie powieki, znaczy oczy płatkami, a potem twarz trzema takimi chusteczkami przecieram, czy tam wiecie sobie, nie wiem, od pudru tatuaży nimi przecieram. Więc najbardziej lubię ogórkowe, ale nie było, więc wtedy wzięłam grapefruitowe i one są w dwupakach za funta, więc jeżeli mieszkacie w Anglii albo macie dostęp, to polecam. One są przeważnie przy kasach, ale w Primarkach w każdym mieście znajdziecie. Więc to jest numer produkt 1, będę rzucać na ziemię. Słuchajcie, drugie chusteczki, te same, bo to był dwupak, więc użyłam dwa razy te chusteczki, bo one są, wiecie, sklejone. Kolejną rzeczą również chusteczki, tylko tym razem ogórkowe i to są chusteczki z Home Bargains. Także jeżeli mieszkacie w Anglii, to w Home Bargains na półce z kosmetykami, tam z pielęgnacją są tego typu chusteczki. Bardzo fajnie się sprawdzały. Cool and Refreshing Cucumber z prowitaminą B5. Także bardzo fajne. Ja sobie takich, wiecie, trzech używam do zmywania makijażu. Praktycznie obojętnie jakie, wszystkie się świetnie sprawdzają, przynajmniej większość. Kolejna rzecz to jest żel pod prysznic firmy Radox Perky Peach, Peach and Berry Shower Gel. I słuchajcie, on kosztował chyba 90 pensów w Superdrugu. Jeżeli macie do nich dostęp, ja używałam bardzo często Donut, chyba zapach vanilla and beans, coś takiego.
To ten jest po prostu przecudowny, to jest dla mnie lato zamknięte w butelce. Przepięknie pachnie, świeżo, letnio, więc na lato, na wiosnę polecam. Nie wysusza skóry, 400 ml za chyba 90 pensów za funt maksymalnie. Bardzo świetne żele. W ogóle tej serii, wszystkie z Radoxa są fajne. Świetnie myje, nie przesusza, więc to jest najważniejsze i cudownie pachnie i zapach utrzymuje się na skórze, co uważam też jest bardzo istotne. Kolejny produkt, lecę szybko, to jest Palmolive Coconut and Milk Moisturizing Milk Shower Cream, Palmolive kokosowy, 500 ml. Zapach prawdziwego kokosa, nie jest sztuczny. Jak kokosa, wiecie, nie lubię, to ten żel jest fantastyczny, 500 ml, ja dla niego to chyba dałam funt 50. I w Poundlandzie on jest, i chyba w Home Bargains, i chyba też w BM-ie. Także jak macie dostęp, to ten kokosowy Palmolive jest fantastyczny, przepięknie pachnie, pięknie myje, nie wysusza i skóra nie jest nawilżona, ale nie jest sucha, bo ja nienawidzę używać balsamu, chociaż teraz zaczęłam, ale to Wam opowiem w ogóle o tym później. Historię. Patyczki do uszu, firma Superdrug, 100% Pure Cotton Wool. 80 było patyczków. I to są te takie patyczki, że tu macie takie bardzo ostra jest końcówka, a tu jest taki ten patyczek płaski, więc to jest taki do poprawek makijażowych. No raz je kupiłam, spróbowałam, ale przeważnie używam zwykłych, ale się fajnie sprawdzały. Superdruga, także chcecie, to wypróbujcie. Ja używam przeważnie po prostu zwykłych patyczków, mi to nie robi różnicy. Kolejna rzecz to jest Ziaja Intima Convalia, płyn do higieny intymnej, 500 ml, kupuję w polskim sklepie, cena się zdrapała. Nie wysusza, pięknie domywa, nie podrażnia, używam tylko ziajki te albo te z pompką, więc Ziaja, obojętnie jakie, czy konwaliowa, czy melon, czy tam jakie inne zapachy, wszystkie się fajnie sprawdzają. Kolejna rzecz, ja tak sobie sięgam, wiecie, z tej siaty, to jest Garnier Skin Active Micellar Cleansing Gel Wash i to jest ten micelarny z serii co płyn. Z pompką nie zliczyłabym, ile zużyłam opakowań. Kocham ten żel nad życie, nie podrażnia, nie wysusza, pięknie domywa, więc ja zawsze pierw zmywam płynem micelarnym oczy, chusteczkami buzię i na koniec myję żelem twarz całą. Także jeżeli jeszcze nie używaliście tego żelu, to wypróbujcie sobie, bo jest fantastyczny, po prostu jest fantastyczny. Zużyłam chyba ze 100 opakowań. Kolejna rzecz, również kokosowy żel pod prysznic Nivea, Coconut and Jojoba Oil, jojoba, jojoba. To jest ten żel Niveiki. On przepięknie pachnie, też bardzo lubię, najczęściej używam ich do golenia nóg i rąk i w ogóle do golenia ogółem, ale też do mycia. Pięknie domywa, może nie nawilża, ale nie wysusza, także wszystkie żele Nivea bardzo lubię, 250 ml i one u nas można kupić je często za funta, w Poundlandzie, albo w Superdrugu, albo w Bootsie, albo w tych wszystkich innych sklepach.
I też jest cocoa i jest no przeróżne, orange, to tam macie, wiecie, pięknie utrzymuje się zapach na skórze, także Nivea bardzo lubię. Też często do nich wracam. Tak wiecie, tu sięgam z tej siatki, no bo nie mam gdzie jej postawić. Dove Antyperspirant Go Fresh i to był Pomegranate and Lemon Verbena. I ja tego typu dezodoranty używam w pracy, żeby się odświeżyć, bo tak na co dzień używam kulkę albo sztyft, a takiego to w ciągu dnia, żeby się odświeżyć. Wszystkie Dove lubię, oprócz chyba tego Original, bo zapach dla mnie jest średni. Bardzo lubię kokosowy z tej serii. Teraz właśnie go denkuję, ale ten też się bardzo fajnie sprawdza, bardzo fajnie odświeża, świeżo pachnie, także antyperspiranty, te antyperspiranty, dezodoranty w sprayu są po prostu, wiecie, spoko, także jeżeli nie używaliście, no to warte wypróbowania. Kolejna rzecz z firmy Boots, biodegradowalne, to się tak nazywa, Cucumber, też chusteczki, Cleansing Wipes, 25 chusteczek firmy Boots, też się super sprawdzały, no i też jak mówię, użyłam do zmywania makijażu, 25 takich chusteczek tu było, także ja obojętnie jakie, czy z Lidla, czy wszystkie u mnie się dobrze w miarę sprawdzają. Bo tu jeszcze mam kolorówkę, słuchajcie, firma Garnier, płyn micelarny. 100 razy o nim mówiłam, nie muszę go nikomu przedstawiać. Zwykły płyn micelarny, on jest niby na 700 użyć? O, ale nie, na 350. 700 ml. Zużyłam tyle opakowań, że mnie zliczyła, nie podrażnia oczu, pięknie zmywa makijaż, podobny jest dla mnie do Biodermy, więc jeżeli jeszcze ktośkolwiek nie używał tego płynu micelarnego, to jest dla mnie klasyk. Uwielbiam najbardziej różowy, jestem monotonna, ale no co zrobić, jak lubię kosmetyki. Coś mi podpasuje, no to ciągle do tego wracam. Kolejny to jest antyperspirant Sure, czyli Sure Sure Polska Rexona Bright Bouquet. Bouquet. To jest taki zapach bardzo kwiatowy, słuchajcie. Też bardzo się fajnie sprawdza, pięknie pachnie, fajnie odświeża, także bardzo lubię też Rexony i te dezodoranty Sure. Wszystkie fajnie pachną. Następne mokre chusteczki. Ja je chyba kupiłam w Tesco albo w Superdrugu. To są takie zwykłe, wiecie, dla dzieci. Kupowałam je, też często kupuję, bo mają otwieracz. I też czy do przytarcia rąk, czy do przytarcia blatu, czy wiecie, do przytarcia tatuażów zapudrowanych. Tego typu też się fajnie sprawdzają. I to są jakieś takie, nie wiem, Rascal plus Friends. Po prostu. Tego typu chusteczki też były fajne. Kolejną rzeczą, słuchajcie, teraz będą takie rzeczy, 2, 3, 4, które będę denkować, ale je wyrzucam, ponieważ kiedyś miałam, jak chodziłam na solarium, miałam fazę balsamowania się i te balsamy u mnie tak długo stały, że one się po prostu przeterminowały i aż śmierdzą.
Ale były spoko, no ale wiecie, po prostu potem przestałam używać, nie używałam tych balsamów, no i to stało, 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 wszystko pootwierane, używałam innych, no i to tak o. Nivea Body Lotion Express Hydration Ultra Fast Absorbing Normal Skin i to jest 400 ml Sea Minerals, bardzo fajnie się wchłaniał, bardzo fajnie nawilżał, no jeszcze troszkę go zostało, no ale ja go już wyrzucam, denkuję, ale był bardzo fajny, jeżeli ktoś lubi się balsamować. Następny to był balsam, on już też tak nieciekawie pachnie, no bo bardzo długo stał, no nie wiem, czy on w ogóle jeszcze jest dobry, ale ja już go wywalam, bo stał chyba ze 3 lata. Karmelowy Isana Miss Caramella, tak się nazywał, firma Rossmann Body Lotion, bardzo słodki, 350 ml, także wszystkie osy do Was by leciały, ale pachnie przepięknie, fajnie nawilża i długo utrzymuje się na skórze, także tego typu Isana balsamy bardzo lubię, tak samo jak i żele pod prysznic, także możecie sobie wypróbować. Jeszcze chyba był malinowy. Kolejny, który denkuję, Nip and Fab, Nip plus Fab, pistacjowy. Pistacja chyba i drzewo sandałowe? Sunday? Pistacja, to była głównie pistacja, tak, pistacjowy, 200 ml, Nip and Fab i to było masło do ciała. Takie mega zielone, ale on już w ogóle nawet zapach stracił, ale pachniało ładnie. No ale jak długo stało, to już wiecie, to już chyba ze 4 lata u mnie stało. Aż wstyd się przyznać. Nip and Fab. Też ta bardzo fajne masło, bardzo gęste, bardzo fajnie nawilżało, no ale już się niestety denkuję i wywalam, bo nie może długo stać. Firma Cień, Cień Makeup Pads 140, płatki do demakijażu. Tak samo bardzo często te kupuję, bo są po prostu świetne. Polecam. Kolejne produkty to są patyczki firma Cień z Lidla Cotton, 200 patyczków. One czasami są lepsze, czasami gorsze, czasami są takie bardzo papierowe, więc się łamią, no ale spoko się ogólnie sprawdzają, więc w Lidlu je często kupujemy. I tych patyczków mam aż dwie paczki, także idą do śmieci. Super pasta, słuchajcie, Aqua Fresh, koleżanka mi ją poleciła. Senses Revitalizing Eukaliptus, Lime i Mint, czyli eukaliptus, limonka i mięta. Aqua Fresh, bardzo fajna pasta, fantastycznie się sprawdzała, mega odświeżała, fajnie domywała, doczyszczała zęby, także super i na pewno do niej wrócę. W Superdrugu teraz chyba jest za 90 pensów. Kolejną rzeczą to jest mydło 30% Extra Free, Astonish, to jest ta firma, ja miałam te antybakterial hand wash, 99,9 zabija bakterii, 650 ml, one są, często je kupujemy w Home Bargains, ale chyba w BM-ie też są. Firma Astonish robi ogólnie środki czystości, ale te mydełka się fajnie sprawdzają, nie wysusza rąk, pięknie domywa. Także jeżeli jeszcze nie używaliście, to firma Astonish, kupcie sobie mydełko, bo fajne, warto.
Kolejny żel pod prysznic Palmolive Sensitive Skin Milk Protein Shower Cream 250 ml w Superdrugach, on kosztuje chyba funta. Kiedyś był w błękitnej butelce, teraz jest taka biało-błękitna z zielonym korkiem. I to jest zapach, słuchajcie, takiego bardzo czystego. Boże, jakbyście się umyli takim proszkiem do prania. Jest tak świeży, taki czysty, taki kosmetyczny zapach. Coś wspaniałego, coś cudownego. Jeżeli lubicie takie czyste, kosmetyczne zapachy, takie bieli, wiecie, takie no po prostu czyste, kosmetyczne, to kupcie sobie ten balsam, bo jest żel pod prysznic, bo jest fantastyczny, ale nie ma większych, są tylko te małe. Też moja chyba 10. butelka. Kolejna rzecz, też zdenkowana, bo ja mówię wam, miałam potwieranych 3 pasty, po parę opakowań, tak zrolowałam, że się nie chcę wygiąć. Colgate Natural Extract, Coconut Extract i tej pasty już nie ma. To była pasta, słuchajcie, nie mogę znaleźć Superdrugu. Coconut Extract with Ginger Oil. Z imbirem. Fantastyczna, ona była taka fajna, żółta, ale taka żółta, ale ona tak odświeżała, no rewelacja. Jak ją jeszcze kiedyś dorwę, to na pewno ją kupię, bo jest świetna. 75 ml i też kosztowała chyba niecałego funta. Kolejna zdenkowana rzecz, którą denkuję, bo bardzo długo stała, to jest balsam z Avonu Naturals Body Care. Almond i lilia, czyli migdał i lilia. Fajnie nawilżały, ale mówię, no stał chyba ze 3 lata, więc no ja już go wywalam, bo one już nawet nieładnie pachną, ale te balsamy z tej serii z Avonu są bardzo fajne, te Naturals Body Care 200 ml. Ja miałam wszystkie zapachy, także super. Jeżeli bym miała dostęp, to na pewno bym kupiła, ale ja wiecie, nie chcę mi się szukać, nie chcę. Dobra, Bielenda, awokado, masło do ciała, skóra sucha i odwodniona, awokado body butter, nawilża, regeneruje, masło karite, złoty olej palmowy, olej kokosowy. I tak samo, no to masło stało, bardzo długo się przeterminowało. Przepięknie pachniało, białe, gęste, treściwe, pięknie nawilżało, także Bielenda. Jeżeli nie próbowaliście maseł z Bielendy, to są super. Ale u mnie to już leci do denka. Kolejny jeszcze jest tutaj odrobina tego balsamu Johnson Body Care Dreamy Skin Relaxing Body Lotion i to był balsam Beautiful Skin Sleep Awakening i to był z lawendą. To był balsam lawendowy, ale on już w ogóle nie pachnie, Boże, wywalam, ale pięknie nawilżał i faktycznie może przyspieszał sen, bo się bardziej chciało spać. Kolejny płyn micelarny z Garniera, to już druga butelka zdenkowany, różowa, to już nie będę się rozpowiadać. Lakura i to jest Aldi, mydło 500 ml i to było takie niebieskie, też antybakteryjne i ta Lakura z Aldi też się świetnie sprawdzają mydełka, nie wysuszają, pięknie domywają, także z Aldi albo z Home Bargains, także oba są super.
Słuchajcie, płatki Superdruga, 100% Pure Cotton, 100 płatków, też się fajnie sprawdzały. Akurat byłam w Superdrugu, zapomniałam kupić w Lidlu, to kupiłam sobie te, też były fajne. Takie gąbeczki, słuchajcie, ja ich kiedyś kupiłam, nie wiem, na rynku czy gdzieś. Takie, wiecie, zwykłe, co się tym podkład czy tam korektor nakładało. Wywalam, bo ich po prostu nie używam, też bardzo długo leżą, taka resztka. Dalej, już prawie kończymy. Gliscor to jest ta odżywka w sprayu. Ja używam ich na przemian przeróżne. To jest akurat ta czarna Ultimate Repair. Ekspresowa odżywka regeneracyjna i tyle. Ta czarna, bardzo taka silna, wiecie, pierw umyję włosy, raz, potem drugi raz, potem nałożę odżywkę, spłuczę i na koniec przed rozczesaniem jeszcze spryskuję tą. Różnych używam, teraz mam tą zwykłą, klasyczną, też się super sprawdza. Kolejna rzecz, to jest mój narzeczony zużył XXXL Lynx Black Frozen Pear and Cedarwood. Mroźna gruszka i drzewo sandałowe, Fresh Charge. Pięknie pachną, 700 ml. Dla facetów, no mój narzeczony ma je różne, teraz ma jakiś tam inny zapach, Afryka chyba. Pięknie pachną, świeżo, męsko, także jeżeli oglądają to mężczyźni, to też sobie kupcie. Firma Lynx albo dziewczyny dla swoich facetów, mężów, braci, są świetne. Wszystkie żele z Lynxa. Mój narzeczony poleca. Tutaj sobie wsadziłam woreczek, żeby sobie tutaj nie zaplamić tej torby. To jest pianka Gillette Sensitive i to jest żel do golenia. No mój narzeczony zużył taką miniaturkę, ale przeważnie zawsze tych używa, także Gillette do golenia Sensitive i zawsze żelu, zawsze żel. Obojętnie jaki, czy niebieski, czy zielony. Bardzo zachwala i non stop do nich wraca. Tu już prawie kończymy. Tu Wam pokażę tak. Z chemicznych rzeczy Wam szybko pokażę. No to są chusteczki Dettol do sprzątania. Ja je uwielbiam. 72 chusteczki. Te zwykłe białe są dla mnie najlepsze, są jeszcze cytrynowe. Bardzo fajnie, wiecie, do czyszczenia blatów, do czyszczenia stołu, kurzu, no wszystkiego, odkażające, antybakteryjne. Bardzo fajnie, do sprzątania łazienki, super się sprawdzają. Też kupujemy Tescowe, ale do tych Detola najczęściej wracamy, bo są świetne. Teraz tak, jeszcze z tych domowych rzeczy, no to zużyliśmy Dr. Beckmann, 20 chusteczek, Color and Dirt Collector. I to są chusteczki takie, wiecie, które łapią kolor, że możecie wrzucić białe kolory, czarne, do tego jedna chusteczka do pralki i po prostu rzeczy nie będą pofarbowane. Teraz mamy Catcher, chyba się nazywają, w czerwonym opakowaniu i najczęściej kupujemy w Tesco. Super, ja nie umiem bez nich prać. Są świetne. Jest to Formil, to jest chyba z Lidla, ale też kupujemy często z Detola, z Tesco, 1,5 litra. I to jest płyn antybakteryjny, który wlewamy dwie zakrętki do prania, do pralki.
No i on rzeczy odkaża, zwłaszcza jak wiecie, bierzecie ręczniki, czy bierzecie skarpetki, to tak samo wlewamy, dajemy kapsułki do pralki, płyn do płukania tkanin, no i dwie zakrętki tego. I no nie wiem, czy to działa, czy nie działa, w każdym razie zawsze tego używamy do prania. Kolejną jeszcze rzeczą z takich domowych to jest Fairy Fabric Softener Original i słuchajcie, to jest ten Fairy Sensitive płyn do płukania tkanin dla dzieci. On przepięknie pachnie, zwłaszcza uwielbiam do białych rzeczy. Fairy albo Comfort biały. Są genialne, delikatne, nie podrażniają skóry. Także jeżeli jeszcze nie wypróbowaliście, teraz też mamy kapsułki dla dzieci Fairy i super się sprawdzają. I kochani, dwie świeczki, które zdenkowaliśmy, Floral Bouquet, Wickford and Co. I to są świeczki z Home Bargains, o ile się nie mylę. Pięknie pachniały, przepięknie pachniały te świeczki. Także jeżeli macie możliwość, to kupcie sobie, bo są super i nie są drogie. Chyba 5 funtów. Ta jest też na pewno z Home Bargains White Chocolate. Ona była seria na Wielkanoc. Przepięknie pachniała taką białą czekoladą. I słuchajcie, one biją na głowę Janki dla mnie. Niektóre zapachy są po prostu cudowne. Także te dwie świeczki zdenkowaliśmy. I tu jeszcze mam kolorówkę. Szybko przelecimy kolorówkę, żeby nie przedłużać. L'Oreal Infallible 24 godziny Fresh Wear, kolor 120 Vanilla. Zdenkowałam mój ukochany puder do cna. Ja używam tylko tego, kryję wszystko, nie używam korektora. Także ten puderek. Kolejną rzeczą, którą zdenkowałam, a miałam ją przez rok, zostawiłam dla Was pudełko, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, bo kupiłam sobie nowe opakowanie. Sleek Brow Makeup Brow Kit Light. Ja używam zawsze tego Light i to jest kolor 817, właśnie Brow Kit 817 ze Sleeka. To jest taki zestawik, ja to chyba miałam przez rok. Wosk i cień, ale ja używam i dwa pędzelki, pincetka. Ja używam tylko tego cienia, a no wosku czasami, ale bardzo rzadko, bo jakby ten wosk odrobinę wybiela brwi. No jakoś wosku nie lubię. Nie utrwalam po prostu, sam cień mi wystarcza. Także ten cień i idzie do kosza, bo to już miałam z rok i zawsze kupuję tylko ten zestaw, bo dla mnie ten jest najlepszy. No już ostatnie rzeczy, moi drodzy. No to zdenkowałam kredkę właśnie tą, o której Wam mówiłam we vlogu 212 Rich Brown. To była 212 Rich Brown i ona miała gąbkę na końcu, a teraz ta nowa Scandal Eye nie ma, jest miększa. To była też kredka wykręcana. Ja jeszcze mam takie dwie w zapasie. Uwielbiam do kresek, nawet jeżeli ktoś jest lajkiem makijażowym, no to z tą kredką Rimmel na pewno sobie poradzi. I to jest Rimmel 212 Rich Brown. Także jeżeli nie umiecie robić kresek, moment, tylko cień, ta kredka, nawet nie rozcieram. No i ostatnie rzeczy, jeżeli chodzi do ust, zdenkowałam.
Znaczy do ust. Pierwsza, no to w końcu, po prostu ja myślałam, że ten krem się nigdy nie skończy, z witaminą C, Detox Skincare, Brightening Eye Gel. I to był Goji Berry Extract and Caffeine. To był taki krem pod oczy i na powieki z kulką. Ja jeszcze chyba jedno opakowanie mam. Smarujecie, wklepujecie. Przepięknie nawilżał. <laughs> Naprawdę cudowna skóra wokół oczu. Jeżeli jeszcze nie próbowaliście, 15 ml Superdrugu za chyba cenę 4,5 funta, 4,90, coś takiego, to sobie wypróbujcie, bo jest naprawdę fantastyczny. Z tej serii jeszcze jest serum, to jest po prostu firma Superdrug. Kremy pod oczy, także rewelacja. Brightening Eye Gel, witamina C, Detox Skincare. Także dziewczyny, jeżeli nie używaliście, to wypróbujcie sobie, bo ten krem jest fantastyczny. Naprawdę polecam, z ręką na sercu. Zużyłam, no to całe opakowanie, ale miałam je bardzo długo. I ostatnie rzeczy. Denkuję. Firma Garnier. To jest po prostu pomadka z SPF 20. Ja ją miałam też strasznie długo. Ona się tak, wiecie, tak, nie wiem. Nie używałam jej po prostu. Zaczęła dziwnie pachnieć. Taka, wiecie, no czasami jak jechałam na plażę, no to nią sobie smarowałam. Ale nic specjalnego. Nie wiem, czy to jest w ogóle sens coś takiego nakładać. Następną rzeczą zdenkowałam korektor Max Factor Facefinity All Day Flawless Concealer Flexi Hold Long Lasting Coverage. I to był kolor Shade 020. Aż mi się opakowanie, wiecie, jeszcze ten środek wyjęłam. No, zużyłam, ale teraz już korektora aktualnie nie używam, ale ten jest super, fajnie kryje Max Factor. Także dosyć fajny był korektor, bardzo ładnie pod oczami wyglądał, bardzo fajnie krył. No i ostatnie trzy rzeczy, którą denkuję. Pomadka Nivea Soft Rose, to jest taka, wiecie, ta jeszcze różana, taka perłowa. Też mama mi ją kiedyś kupiła parę lat temu. Nie, ja tego typu pomadek już nie używam, także ją denkuję. Wolę po prostu tą Watermelon Shine, jest najlepsza. Też z Nivea. No i dwie ostatnie rzeczy, to jest olejek z Avonu. To są te takie, wiecie, olejki do ust. Ten był taki bardzo, to nie był ciemnoróżowy, to był ten z drobinkami, ale czy z drobinkami, czy zwykły, klasyczny. Super się sprawdzał, miał fajny aplikator, pięknie nawilżał usta. Ja tak jeszcze robiłam, że smarowałam sobie pomadką ochronną i jeszcze na to ten olejek. Super, super. I jeszcze mam jeden, ale nie z brokatem, tylko zwykły różowy. I kolejna rzecz to jest, pierwszy raz zdenkowałam, słuchajcie, chyba calutki błyszczyk. To był jeszcze go patyczkiem, wiecie, wyłączyłam dwa patyczki, żeby go wygrzebać po prostu do cna, do cna, do zera, aż go, wiecie, nie ma tam nawet chyba kropli. Pięknie pachniał, no i to jest, słuchajcie, ten słynny Maybelline. Maybelline Lifter Gloss.
Hyaluronic Acid, po prostu z kwasem hialuronowym, Lifter Gloss i to był numer 003 Moon. I ja teraz używam Topaz chyba 005 i też jest super. Także przepiękny, naturalny, taki jasno-różowy kolor, cudo, cudo, cudo. Uwielbiam ten błyszczyk, przepięknie nawilżał, więc smarowałam pomadką pierw ochronną, na to ten błyszczyk i usta były pięknie takie, wiecie, nawilżone i długo się naprawdę, fajnie długo trzymał. Więc to, moi drodzy, tyle w moim denku. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i nie trwało to denko pół godziny. Więc zapraszam Was do kolejnych moich filmów. Napiszcie, czy mieliście któryś z tych kosmetyków, jak Wam się sprawdziły. Także słuchajcie, kończę i zapraszam do kolejnych moich projekcji, że tak powiem. Także trzymajcie się, buziaki, pa!